Dziękuję bardzo. Przepraszam, dziękuję bardzo. Czy są jakieś jeszcze głosy w tym punkcie? Bez tego ja pozwolę sobie zająć trochę. Jest, jest. Bardzo proszę, pan Mariusz Górecki. Przepraszam.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni i goście. Ja mam takie jeszcze jedno pytanko, bo pojawił się taki tekst i chciałbym, żeby Pan Burmistrz na następną sesję, nie wiem, poruszył ten temat i zaprosił nasze panie dyrektor tutaj z Tucholi, bo nie wiem, no może nawet nauczycieli powinno to dotknąć, bo zarzuca się, że u nas po prostu w mieście wychowuje się patologię. To jest takie, nie wiem, jest to dla mnie niezrozumiałe. Bardzo taki przypadek i myślę, że panie dyrektor powinny tutaj w szkole, w, tych, w tym naszym mieście się o tym dowiedzieć, ale to jest, nie wiem, no słowo patologia, nie rozumiem. Dziękuję bardzo.
Znaczy panu, panu radnemu chodzi, zaraz panu burmistrzowi udzielę głosu, panu radnemu chodzi o opinię Związku Nauczycielstwa Polskiego i tam rzeczywiście jest taki akapit, który mówi, że w przeciwieństwie do wsi bodajże w mieście są, ale to państwo możecie przeczytać. Bardzo proszę, to samo chciałem. Aha. Pan burmistrz chciał powiedzieć dokładnie to, co ja powiedziałem. Na pierwszej stronie opinii Związku Nauczycielstwa Polskiego jest jakby jest właśnie takie przesądzające, że w mieście młodzież musi spo, spo, może spotyka się z patologią. Państwo dokładne sformułowanie na pewno przeczytacie na pierwszej stronie opinii. Wobec tego y, myślę, że mogę zająć Państwu czas. Wpłynęły do mnie dwa pisma w tej samej, w podobnych sprawach. Ja po, y, pozwolę sobie odczytać. Chodzi o palenie papierosów przez młodzież. Pierwsze pismo podpisane przez dyrektora Jerzego Kornasia. <clears throat> Szanowni Państwo, Rada Pedagogiczna Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych w Tucholi zwraca się z prośbą o podjęcie uchwały w sprawie ustanowienia strefy wolnej od dymu tytoniowego w sąsiedztwie budynku Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych imienia, imienia Ziemi Tucholskiej w Tucholi, ulica Świecka osiemdziesiąt dziewięć A, a także na terenie przyległym, to jest od przystanku komunikacji publicznej do posesji państwa Wamkę przy ulicy Świeckiej osiemdziesiąt siedem. Związek ten uzasadniony jest potrzebą zapewnienia młodzieży i mieszkańców pobliskich domów jednorodzinnych oraz osiedla mieszkaniowego bezpiecznego, zdrowego środowiska, wolnego od szkodliwego wpływu dymu tytoniowego. Obszar szkoły i przystanku stanowi miejsce, w którym codziennie przebywa duża liczba uczniów, szczególnie narażonych na negatywne skutki biernego palenia. Do szkoły cyklicznie wpływają skargi okolicznych mieszkańców dotyczące gromadzenia się osób palących tytoń, co wiąże się z utrudnieniem w korzystaniu z wyjazdów posesji oraz zaśmiecaniem pobliskich chodników.
I prosimy o pozytywne rozpatrzenie tej sprawy. I drugie pismo od pana dyrektora Zespołu Szkół Licealnych i Agrotechnicznych w Tucholi, pana dyrektora prywatnie radnego Ireneusza <laughs> Wesołowskiego. W związku z nagminnym zjawiskiem palenia papierosów i e-papierosów oraz młodzież szkolną na terenie chodnika od ulicy Nowodworskiego w kierunku ulicy Pocztowej, a także na parkingu przy Kręgielni bez ogródka piwnego przy Kręgielni, zwracam się z prośbą o ustanowienie przez Radę Miejską w Tucholi na tym terenie strefy wolnej od dymu nikotynowego i e-papierosów. Uprawnienie to posiada Rada Miejska zgodnie z przepisami. Wprowadzenie powyższej strefy zniechęci młodzież do palenia, także pozwoli organom ścigania na skuteczne egzekwowanie zakazu palenia, używania papierosów na przedmiotowym terenie, który stanowi bezpośrednie sąsiedztwo wokół szkoły. Nadmienię, że wprowadzenie tej sfery uzyskało akceptację nauczycieli szkoły i Prezydium Rady Rodziców przy Zespole Szkół Licealnych i Agrotechnicznych w Tucholi. Ja pozwolę sobie te oba dokumenty przekazać do Komisji Oświaty, z uwagi na to, że Komisja Oświaty grupuje radnych, którzy na bieżąco mają kontakt z młodzieżą. Oczywiście proponowałbym również zaprosić na spotkanie obu dyrektorów i jeśli z tego wypłynie jakaś może propozycja uchwały, no to będzie chyba naj, najlepsze. Jeśli w ogóle Państwo podejmiecie ten temat, to najlepiej, jeśli komisja również skonstruuje przedmiotową uchwałę i będziemy na ten temat dyskutować, gdy Państwo już tym tematem się zajmiecie.